Dzisiaj muszę robić takie gumy balonowe i wyjdzie mi z tego taka kuleczka. O, zobaczcie, mam ją teraz na sobie.
Ale ona jest słaba! A zobacz na moją gumę balonową, jest o wiele większa od twojej!
O. Zgadza się, ale dzięki tej gumie będziemy mogli wejść jak najwyżej, tylko chwileczkę, ona jest taka mała, że nie mogę wejść po tych chmurkach.
A zobacz na mnie, ja teraz wskakuję tak wysoko, wyżej od ciebie!
Ej, faktycznie, muszę w takim razie zrobić jeszcze większego balona. I dlatego podejdę sobie do jajek i otworzę sobie pierwszego pecika. Tak jest. I dzięki temu małemu króliczkowi będę mógł robić szybciej moje gumy balonowe.
One są duże, ale moja guma balonowa jest jeszcze większa od twojej.
O!
Zobacz, jaka jest ogromna!
Ej, faktycznie, ja bym normalnie chciał na nią zaraz skoczyć, tak jest, może się przebije.
Ej, uspokój się, bo wtedy moją gumę zniszczysz. Widzisz, jak ja ją pompuję i cyk, teraz jest taka duża i znowu robię sobie największą gumę na świecie.
O. Dobra, wiesz co? Ja muszę je sprzedawać, te gumy, w tej kulkowni i jak kliknę, to dostaję cały czas pieniążki. I dzięki temu będę mógł na przykład wejść sobie do sklepu i zobaczyć, ile tutaj mam gum. A na dodatek mogę zmienić różne smaki.
O tak, ja mam arbuza, a ty jaki wybrałeś?
O.
Teraz już taki różowy!
Nie no, ja też go mam, bo to jest ten defaultowy. Ale zaczynasz mnie denerwować, więc ja sobie wezmę w przechowywalnię i kupię sobie taką gumę, która kosztuje 250 i teraz będę mógł zrobić troszeczkę większego mojego balona. Pom, pom, patrz, jak on się tutaj pompuje.
Naprawdę to jest twoja maksymalna wielkość balona, to zobacz na to, ja też kupiłem sobie trochę większą gumę i zobacz, jak ona się powiększa!
Nie! Nie, czekaj, ja muszę dmuchać. Fu, fu, dobra widzowie, dmucham i chwileczkę. Tutaj po lewo mi pisze, że mam 96 na 125 i to jest wielkość mojej gumy. Zobacz, prawie zaraz będę mieć maksa.
Ale to jest słabe, to jest twoja maksymalna kula, zobacz na moją gumę bąbelkową, jaka jest wielka!
Ej, jak ty skaczesz wysoko! Dobra, ja muszę tutaj podejść i spróbować wlecieć po tych chmurach na samą górę, bo teraz mam lepszego balona i pom, zobacz, od razu jestem wyżej.
Luczek, chcesz zobaczyć, jak ja jestem wysoko?
Woohoo!
Lepiej się nie patrz w górę, bo ja wyskakuję serio wysoko!
Pum! Ej, faktycznie, jak ty mi tutaj weszłeś! Tylko tutaj dalej już chyba, o, nie doleciałem i spadłem na sam dół. I muszę zrobić jeszcze większą tą moją gumę, dlatego kliknę sobie sprzedaj i pójdę sobie kupić jakiegoś pecika, bo ja chcę oczywiście mieć coś lepszego. I uwaga, w tym momencie mam kolejne jajko i to jest wilczek.
No proszę, a ja mam aż 4 pety, widzisz to?
Haha.
Jestem lepszy od ciebie!
To dlatego ten pimpek jest taki dobry, ale spokojnie, ja sobie wejdę tutaj w sklepik i kupię sobie VIPa za 250 robuxów, żeby mieć lepszą jeszcze moją gumę balonową. A na dodatek kupię sobie po lewo plusika tutaj przy tych gumach i za 800 robuxów będę mieć gumę nieskończoności i będę mieć największą gumę na świecie.
O czym ty mówisz? Ty możesz mieć nawet większą gumę ode mnie. Zobacz, moja jest taka czekoladowa i to jest maksymalny rozmiar jej!
Serio? A ja mam moją gumę z takimi koronami. I jestem ciekawy, jaka ona będzie duża, ale chwileczkę, ty, pojawiła się moja koszulka na mnie, dosłownie sekundę temu nie miałem. Wbijajcie na luczekshop.pl po najlepszą koszulkę na świecie i nawet jest nowa koszulka, taka z pipkiem, czerwona też. A ja w tym momencie fu, fu, dmucham największą gulę.
Jeju, na pewno ci się uda, uważaj, bo zaraz ci pęknie!
Gumę, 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 gumę. Ej, właśnie, Pimpek, lepiej uważaj. Chcę zobaczyć, jaka ta guma jest silna, dlatego na samej górze postawię mój kubeczek z luczekshop.pl i zobacz, jak ta guma się trzyma.
Ej, jak to jest możliwe? Przecież to powinno się rozwalić!
Też mi się tak wydaje, ale spokojnie, ja zrobię jeszcze większe. Widzisz, skoro ona jest taka dobra, to co będzie za chwilę? Ej, widzowie, klikam teraz na maksa!
Czemu ty możesz powiększać tą gumę balonową cały czas?
Tak, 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 tak.
Ja już mam maksymalną taką, a ty cały czas ją powiększasz!
Ha, zaraz ona będzie taka duża, że na przykład schowam twoją głowę w tym. Zobacz, teraz jesteś praktycznie w tej gumie.
O, ja nie mogę oddychać! Serio, Luczek, wypuść mnie z tej gumy!
Ej, dobra, to jest takie śmieszne, dobra, ale wiesz co, ja teraz sobie sprzedam w sumie tą moją kulkę, bo ja chcę mieć jeszcze lepsze i przydałyby mi się jakieś najlepsze pety, żeby bardzo szybko dmuchać to, bo zobacz, na razie robię tak powoli, ale muszę zdobyć jakieś lepsze jajko.
Tak, ono jest bardzo dobre, ale ty jest tylko za kasę, a tutaj masz za robuxy, na pewno tego nie kupisz!
Bum! Co? Chwileczkę, gdzie masz jajko za robuxy? Ja chciałbym zobaczyć. Tutaj coś jest aż za 60 robuxów. O nie, Pimpek, ja akurat nie mam robuxów.
Ale masz pecha, a wiesz, że jakbyś kupił tego peta, to miałbyś wtedy największą gumę balonową i skakałbyś tak wysoko jak ja!
Ej, faktycznie, a tak naprawdę, widzowie, ja mam robuxy i za chwilę ją kupię i chcę zobaczyć, czy ta guma będzie cała jak ten świat, bo to by było bardzo ciekawe, ale spokojnie, w takim razie spróbuję tutaj podejść i kupię te jajeczko tak, żeby Pimpek nie widział. No, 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 no.
Ej, Luczek, co ty tutaj robisz? Twoja guma jest nadal taka malutka!
O. Uwaga, w tym momencie otwieramy jajko za robuxy, legendarny pecik. No tak, Pimpek, ja sobie po prostu, wiesz co, ćwiczę, wiesz?
Ale to jest słabe, ty, ale chwila, czemu ty masz takiego dobrego peta na sobie, który lata?
O. Ej, tak, to jest złoty pecik, który, uwaga, on mi będzie dawał tak dużo. Zobacz, już mam 2000 i muszę kupić ich więcej.
Co ty robisz? Nie, nie podchodź do tego jajka, ty go kupiłeś za robuxy, ale mówiłeś, że nie masz robuxów w ogóle!
Hehehe. No nie mam, Pimpek, wiesz co, właściciel Robloxa mi dał te robuxy. Ej, i kolejny jest to, tak, bo ja się znam z właścicielem Robloxa.
No co to jest nieuczciwe?
<laughs>
Ja nie mogę zrobić takiej wielkiej gumy balonowej jak ty, jak ty to robisz?
Nie no, Pimpek, po prostu musisz być taki dobry. Oj, mam 3 takie peciki w sumie. Jak teraz sobie otworzę, uwaga, mój ekwipunek, to mogę sobie je rozpakować. Jestem ciekawy, jaką wielką gumę zrobię i jak wysoko polecę.
Nie, no ta twoja guma i tak jest taka mała, ale spróbuj ją popować.
Uwaga, fu. <gasps>
Co się dzieje? Czemu ona nagle się tak bardzo powiększa?
Tak, zobacz, ona się robi coraz większa. Chcę wiedzieć, jak będzie milion na przykład, jak ona będzie dobra. Fu, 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 fu.
Co tu się dzieje? Ej, dobra, ty naprawdę robisz wielką gumę balonową, ona jest nawet większa od ciebie!
No tak, i w sekundę ją pompuję. A na dodatek kupię sobie na przykład, ej, taką pizzę. Czy nie podoba ci się guma balonowa o smaku pizzy?
Fuj, to musi być obrzydliwe, Luczek, nigdy w życiu bym nie zjadł takiej gumy!
<laughs> Nie no, Pimpek, ty się nie znasz. Akurat smak pizzy w gumie to by było najlepsza rzecz na świecie. A tak naprawdę kupię sobie, o, na przykład coś ulubionego. Może taką czekoladę. Ej, to by było akurat dobre.
Tak, czekolada jest smaczna, ale arbuzowa guma jest zdecydowanie lepsza i nie mogę.
Hu, hu.
Jak ty szybko robisz taką wielką gumę balonową, też tak chcę!
<laughs> Musisz być po prostu taki dobry jak ja. Ej, widzowie, a jestem ciekawy, jak wysoko skoczę teraz. Wow, mogę wejść prawie na samą górę.
Luczek, wszystko w porządku, nie, ja jestem tak nisko!
Wow! Tak, Pimpek, tylko wiesz co, ja chyba jeszcze tutaj nie dolecę. Ja chcę, ej, odblokowałem jakąś nową wyspę. Zobacz, w tym miejscu tutaj mamy jakąś wielką skrzynkę i nawet tutaj mamy jakieś różne monety.
O tak, dzięki temu, jak jesteś tak wysoko, możesz odblokować nowe gumy i ich smaki!
O, o. O. Tak, to jest akurat najlepsze. A ja sobie wejdę jeszcze tutaj w sklep na dodatek i kupię sobie plus 3 pety dodatkowe, więc teraz będę jeszcze zrobić mógł większą gumę balonową.
I o wiele szybciej, nie rób tego, ale twoje pety i tak będą słabe, jak nie kupisz ich za robuxy!
Uhu. Za robuxy, no właśnie, a tutaj, ej, coś widzę innego, jak to jajko wygląda, to jest kolczaste jajko, uwaga, kupię, jestem ciekawy, czy dostanę coś lepszego.
Proszę, nie, nie możesz mieć dobrego peta, twoja guma będzie za duża!
<gasps> Ej, ty, czekaj, dostałem takiego smoka, ale on jest bardzo słaby. Ja zejdę tutaj jeszcze na sam dół i otworzę sobie jeszcze te jajka za robuxy. Ahaha, Pimpek, będę najlepszy.
Ej, ostrożnie, nie rób tego, przecież wtedy naprawdę twoja guma będzie wielka, a zobacz, jak moja wygląda guma!
Ahaha. Tak, tak, tak. Uwaga, i... Ty, dostałem legendarnego za 16 tysięcy, on będzie mi dawał tyle kulek, to zaraz zobaczysz. A ty, chwileczkę, ty masz gumę balonową taką białą, co to ma być?
Wygląda jak pajęczyna, niezła jest, co?
Co? Czekaj, przecież pajęczyny się nie je, Pimpek. O nie, dobra, wiesz co, ja otwieram teraz te jajka i błagam, żeby mi wyleciało coś dobrego. O, legendarny, on jest spoko, ale nie jest za dobry, bo to powinienem dostać coś lepszego.
No czekaj, ty nie otwierasz za dużo trochę tych petów, przecież tobie się skończą już robuxy!
Nie, mnie to nie obchodzi, Pimpek. I uwaga, w tym momencie, pum, dostałem kolejny. No nie, ale tutaj mamy jakąś strefę, gdzie mamy więcej tych jajek. Zobacz, ile ich tutaj jest. Dlatego ja w tym momencie chyba sobie dokupię w sklepie milion klejnotów za 300 robuxów. Ej, ja naprawdę odblokuję całą tą grę i zrobię największą gumę kulkę, a to za chwilę się stanie.
Niemożliwe, przecież ta guma i tak już jest dosyć duża, nie możesz zrobić jej większej!
Tak, tak, tak. O, o. Tak, ja to już kupiłem i jestem tutaj. Ej, ja już wysoko skaczę, a co dopiero za chwileczkę. I jeszcze wyposażę sobie wszystkie te moje peciki, bo mam ich więcej, bo kupiłem sobie. I teraz uwaga, mam tyle tych petów wokół mnie i kliknę sobie raz i pum, one mi tak dużo pompują.
Nie wierzę w to. Ej, dobra, ta guma jest serio mega duża, a ty masz 30 tysięcy, a mam tylko 4!
Juhu. <laughs> Nigdy nie będziesz mieć takiej gumy jak ja, ale wiesz co, ja tutaj patrzę, że jest bardzo dużo tych wszystkich jajek, ale interesuje mnie to jajko nieskończoności, bo ono kosztuje 750 tysięcy, wiesz co, kupiłbym to, ale nie mam tutaj pieniążków.
Bo ty jesteś taki biedny, twoja guma sprzedaje się za naprawdę mało pieniędzy!
Nie no, spokojnie, zobacz, jak ja mam w sumie już dużą tą gumę, nawet jej tutaj nie widać tak z bliska, więc sobie to zrobię. I teraz mogę sobie otworzyć te jajko, więc uwaga, klikam i błagam, żeby wyleciało coś dobrego. I to jest taki mroczny smok, który w ekwipunku jest, o nie, bardzo słaby. Mogliśmy tego nie otwierać, ale wiesz co, ja teraz zrobię tą gumę kulkę i uwaga, skoczę, żeby lecieć jak najwyżej. I ja chcę zobaczyć, co jest na samej górze dzięki tej kulce.
Poczekaj, Luczek, na mnie, ja też chcę skakać razem z tobą tak wysoko!
Woohoo! Ho! Ej, tak, no ja jeszcze dmucham w międzyczasie, patrz, bo już mam taką wielką gumę normalnie przy sobie i spróbuję wlecieć, bo tam widzę, że coś jest, ale nie wiem co.
O, ja już wyżej nie mogę dawać tej mojej kulki, skaczę maksymalnie jak się da, ale dawaj ze mną po tych chmurkach, tam na górze będzie coś ciekawego.
No tak, jesteśmy już bardzo wysoko i jeszcze mamy trochę czasu, ale chwileczkę, ty, ta atmosfera się zmienia tutaj.
Widzę, wygląda to troszeczkę, jakby miał zaraz padać deszcz. Te chmurki się zrobiły takie ciemne i te otoczenie jest całe takie straszne.
Tak, bo tutaj jest kosmos, Pimpek, może będą tutaj nawet kosmici.
Ej, nie gadaj, zrobiliśmy taką wielką gumę, że jesteśmy w stanie dolecieć do kosmosu.
Uhu. O! Tak, i właśnie o tym mówiłem. Zobacz, na przykład tutaj mamy jakąś rakietę i nasza guma kulka pomogła nam się tutaj dostać. I spróbujmy wejść jeszcze wyżej, dopóki damy radę i pum, ty, tam na samej górze może być jakaś inna planeta.
Widzę to, my nawet teraz skaczemy na jakichś kawałkach planet, co to ma być?
Ej, meteoryty. Coś mi się wydaje, że będę mógł zrobić teraz jakąś nową gumę, ponieważ tutaj mogę mieć na przykład złotą gumę kulkę w tym momencie i możemy ją dmuchać. I to mi się akurat bardzo podoba. I teraz kupię sobie cytrynę normalnie, więc teraz też to jest żółte. I będę trzymał tak długo, żeby zrobić największą gumę kulkę na świecie. Więc teraz mam tutaj 10 tysięcy wielkości. A tak to wygląda, jak mam 150. I zobacz, Pimpek, ta moja guma kulka robi się coraz większa. Hu, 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 hu.
Poczekaj, jak ja teraz wejdę do niej, to nawet ona jest większa ode mnie i od mojej kulki balonowej.
<laughs> No tak, ale wiesz co, ja chcę ją wydmuchać jeszcze więcej, żeby to było jak ta planeta. Czekaj, dobiję tutaj na przykład troszkę więcej. A tak wygląda balon za 300, zobacz, jaki on jest wielki. Wiesz co, Pimpek, ja teraz skoczę, wow, patrz, jak ja szybko lecę.
Widzę to, nie, co ty robisz? Ja nie doskakuję do ciebie!
I bardzo dobrze. I mam nadzieję, że widzowie też sobie zrobicie taką wielką gumę kulkę.